Witam wszystkich serdecznie i zaczynamy naszą podróż w wersji na P S cztery. Zobaczymy, jak to wygląda po odświeżeniu. Grałem w to na trójce. Rewelacyjna gra. Krótka, ale z nieziemskim klimatem. Śliczny piaseczek. Akurat na dzisiaj. Żar walił cały dzień z nieba. No to ruszamy. Super, ale ja nie chcę kręcić padem. O, jest. Dajemy znaki takie. Wszędzie piach. Ale my ruszamy w stronę słońca. Fajna grafika teraz, Full H D. Oj. Dobra. Weźmy na chwilę do opcji. W ten sposób możemy dawać znaki innym graczom, którzy mogą się w każdej chwili dołączyć do naszej podróży. No dobra. Nie przeginajmy pałki. O, idziemy tam, do tej góry. Ech, daleko. Journey, podróż. No to idziemy, co tak będziemy stali. Tam widzimy w oddali jakieś światło, proszę. Sand surfing. Ciekawe, czy zrobili osobną listę trofeów dla wersji na PlayStation cztery. Bo ja tam naciachałem tych trofeów na PlayStation trzy, a nawet nie musiałem kupować wersji na PlayStation cztery, bo to był crossbuy, ja to kupiłem na premierę, nie wiem kiedy była premiera, trzy cztery lata temu i Idę, bo tu gdzieś jakiś kawałek był chyba kiedyś zaginiony z tego co pamiętam. A może mi się pomyliło. Mniejsza o to. I po prostu ściągnąłem sobie grę za darmo, bo kiedyś ją kupiłem na PlayStation trzy. Całkiem przyjemnie. Fajna animowana grafika. No i troszkę wydłużył nam się nasz szal. Widzieliście? Jaka magia? Przytrzymaj. Teraz dzięki z tym, tym szalikom będziemy mogli fruwać sobie. O właśnie. No to lecimy, nie ma co. Nic tu nie ma, nic. Mógłby się przyłączyć jakiś gracz do nas, żebyś tak, żebyśmy tak sami nie biegali. No samemu to troszkę nudno. Nie, żartuję, nie jest wcale nudno. O. Tam mamy iść, ale też tam coś jest i mnie korci, żeby tam pójść zobaczyć. Cóż to za ruiny. Nie chcę się tak szybko biec przed siebie, bo już grałem w ten sposób i jestem zainteresowany, co tam może być schowane. Gra jest naprawdę magiczna, ma ten taki klimat jak z baśni Tysiąca Jednej Nocy. Coś tu mamy, jakąś budowlę już troszkę przysypaną przez piach. O, widzieliście? Coś odkryliśmy, jakieś, jakieś malowidło na ścianach, coś takiego. Nie bardzo wiemy, co ono oznacza, no ale dobra. Piękny fikołek. A zjedziemy sobie z tej górki, a co? Tutaj coś też mamy. Lecimy tam, coś tam się świeciło na tych schodach. Jeśli mnie wzrok nie myli.
No dobra, nic ciekawego to nie było. Ale tam trzeba wlecieć, bo tam jest kawałek, który wydłuży nam nasz płaszczyk. Ale oni tam są uwięzieni, ej. No trudno. Idziemy do góry. Może z samej góry tam polecimy. Tam coś jest też. I tam coś jest, i tam coś jest. Popatrzcie, co tu się dzieje. Magia się tworzy na naszych oczach. Latające dywaniki. Popatrzcie, ile ich przywołam. Najpierw polecimy potem kawałek, co nam szal wydłuży. O właśnie. A to nam to, że będziemy mogli się po prostu dłużej unosić w powietrzu. Popatrzcie. Wow! Latam! Ja latam. On lata! On gada! Chodźcie do Tomka. Super, tam coś mamy? Chyba nie. Nic nie mamy. O, patrzcie, tam jest jeszcze kawałek. Leć, Tomku, po niego, leć. A jak my tam wejdziemy? Spadniemy chyba z góry, co? Też mi się tak wydaje. Dobrze mi się wydaje? Chyba tak. Czekajcie, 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 czekajcie. Niekoniecznie. Tam mam myśli, tam jest koniec planszy, to jest na pewno. Aj, nie udało się wlecieć do góry samej. Szkoda. Dobra. Chodźcie do mnie. Dobra, udało się dolecieć. Nie wiem, czy tam coś jeszcze było. I tu mamy zakończenie pierwszej planszy, jeśli się nie mylę.
Fabułę w tej grze można sobie samemu powiedzieć, dopowiedzieć, bo jest to nie jest tak naprawdę powiedziane. Chyba najpopularniejsza opinia jest taka, że jest to po prostu po, podróż duszy do, do innego, lepszego świata. No, no nie wiem. Takie trochę metafizyczne, bo... A nie będę wam mówił, co będzie na końcu. No to lecimy sobie dalej. I mamy koniec pierwszej planszy. I wiecie co, ja chyba w tym momencie zatrzymam to nagranie i zaraz uruchomimy nowe na, na dalszy ciąg. O, patrzcie, jak się piach przesypuje. Dobra, jesteśmy. Tylko mi tam nie skacz. Dobra, ja zatrzymuję to nagranie i za chwilę wrócimy w kolejnym.